Witam, witam. Jesteśmy przed bojownikiem. Bojownik się straszy jak co noc. Myślę, czy mu nie wrzucić jakiejś rybki, jakiegoś glonojada, czy może jakiegoś suma, żeby było większy ruch tej wody, szczególnie z tego dna, bo te roślinki wydają mi się, że tak kurczaczku słabo rosną. Nie wiem, czy to jest właśnie spowodowane przez brak ruchu, czy światło. No weźcie doradźcie. Czy to światło jest niebieskie, białe, czy ono jest za słabe. Tu glony się jakieś rozwijają. Popatrzcie, bąbelki zielone. Także glony się rozwijają. Jeśli glony się rozwijają, to czegoś jest za dużo. Czy tam jest światło? Myślisz, że to jest światło? Wina? Nie wiem, a roślinki słabo. No nie wiem, na czym to polega. Tu roślinka też słabo rośnie, korzenie długie, liści brak. Nie wiem, o co chodzi. Tu jakaś roślinka też jakoś coś tam słabo rośnie. No kurde, nie wiem. Nie mogę sobie tego jakoś poskładać wszystkiego. Co tu zrobić? Czy to rzeczywiście może być wina światła? Czy to wody? No ruch jest. No nie wiem. No w tym akwarium mam bojownika. Mam jednego ślimaka i mam jedną krewetkę największą, taką co wyłowiłem. I troszkę cieplejszą mam wodę. No kurde, nie wiem. No weźcie doradźcie, czy coś tu wrzucić, czy coś tu jest nie tak, czy to jest spowodowane za dużym światłem, za małym światłem, tym ultrafioletem, czy to nie jest ultrafioletem, niebieskim światłem. No kurde, nie wiem, nie wiem. Jest piasek. No ładnie to wszystko wygląda, ale wydaje mi się, że te roślinki słabo rosną. Nie wiem, no potrzymam jeszcze parę miesięcy i zobaczymy, co z tego wyniknie. No mówię, glony się rozwijają dość konkretnie na tym akwarium. Nawet na szybie tutaj, o, widzicie? I dlatego myślę, czy by nie dorzucić jakiegoś glonojada. Weźcie, powiedzcie, czy to jest ok pomysł, czy nie. Że ślimak nie daje rady i krewetka nie daje rady. Czy dorzucić do jakiegoś glonojada? Dajcie znać. Dajcie znać, czy to jest dobry pomysł. Czekam na komentarze. Wrzućcie i powiedzcie, bo sam już nie wiem, co mam z tym akwarium robić. No, bardzo mi się podoba, tylko chciałbym, żeby były te roślinki większe i lepiej tu rosły. A mówię, tu jest dość dużo glonów się tworzy. Nie wiem z jakiej przyczyny. No jak się tworzą glony, no to też jest ok, no to znaczy, że są minerały, wszystko jest. Ale no troszkę przegięcie jest z ilością. W komunalnym akwarium aż takiej ilości tych glonów nie mam. To są te glony miękkie, powierzchniowe. Także powinny sobie dawać w sumie jeden ślimak i krewetka na szybach. To może być słabo. No, wrzućcie komentarz. Dobra. Czekam na komentarze. Dziękuję za oglądnięcie i No i tyle, dawajcie jakiegoś suba, łapę w górę i zobaczymy, co się dalej będzie działo w tym akwarium. Dobra, do zobaczenia, do usłyszenia.